Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Bartek, witam was w kolejnym filmie na kanale Kujawskie Wędkowanie. Dziś będzie to film, w którym ogłoszę wam dla was konkurs, w którym do wygrania będą naprawdę fajne nagrody. Konkurs zostanie zorganizowany wraz z firmą Mistral, za co serdecznie dziękuję za udostępnienie tych nagród, byście mogli się czymś pocieszyć. Więc przejdźmy do zasad konkursu. Będziemy mieli dwie kategorie. W pierwszej kategorii musicie zrobić pracę graficzną, plastyczną lub zdjęcie. Taka praca własna będzie nagradzana lepiej, aniżeli kategoria z losowania. Nagrody do tej kategorii zobaczycie. Lecz aby wygrać, trzeba przesłać mi tą pracę na maila. Ponadto prace, które zostaną wyszukane przeze mnie w Google Grafika lub gdzieś bądź w internecie i nie będą wasze, absolutnie nie będą się kwalifikowały, więc nie radzę wysyłać takich prac, bo ja raczej wszystko sprawdzę i wasze oszustwo spali na panewce. Ponadto musicie wysłać na tego maila, tak jak mówiłem, który wam się cały czas tutaj wyświetla. Musicie również subskrybować kanał, dać łapkę w górę pod tym filmikiem i polajkować fanpage'a na Facebooku naszego. Oraz musicie napisać mi w komentarzu, że to wy wysłaliście maila o takim i takiej treści i od takiego adresata. Tak, abym wiedział, od kogo co jest, żeby po prostu przy losowaniu było łatwiej. W drugiej kategorii możecie wygrać też fajne nagrody, troszeczkę gorsze niż tamte, no ale wiadomo, praca własna jest lepiej zawsze nagradzana niż coś, przy czym w zasadzie nie musicie się natrudzić. Aby wziąć udział w drugiej kategorii, może musicie zasubskrybować kanał lub go subskrybować cały czas, dać łapkę w górę pod tym filmikiem, dać lajka na, fan, na Facebooku, na naszym fanpage'u i napisać komentarz, że zostało to zrobione. Jeżeli jedna z tych rzeczy nie zostanie spełniona, absolutnie nie zostaniecie uwzględnieni w tej kategorii. Ponadto nie możecie brać udziału w dwóch kategoriach naraz. Więc, no, bo to nie byłoby sprawiedliwe, jeżeli jedna osoba by wygrała na przykład dwie nagrody. No, wybaczcie, ale nie. Teraz przejdziemy do nagród, jakie możecie wygrać, ale jeszcze wcześniej powiem wam, do kiedy macie czas, aby zrobić te wszystkie czynności. Czas macie do dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Około godziny osiemnastej, dziewiętnastej zostaną ogłoszone wyniki konkursu i w przyszłym tygodniu od, tego, od tej daty, będzie to sobota, zostaną wysłane dla was nagrody. Więc myślę, że jeszcze zdążycie na nie połowić w tym sezonie. I to grubo ponad miesiąc. Przejdźmy teraz do nagród, tak jak wcześniej mówiłem.
Do wygrania w tej kategorii konkursu będzie kołowrotek Mistral Exor F D trzydzieści, naprawdę fajny na jesienne drapieżniki, fajnie kręcący się, dobrze wykonany, lekki, z aluminiową szpulą, naprawdę fajny za tą cenę. Będzie również do wygrania plecionka Mistral Shiro w rozmiarze zero przecinek siedemnaście do piętnastu kilogramów w kolorze fluo oraz czapka Mistral w kolorze takim moro maskującym. Do wygrania będą gumy Mistral Dominator w takim kolorze, czyli klasy, full klasyka, biała guma z czarnym grzbietem i czerwonym ogonkiem w kolorze perłowym, w kolorze takim fluo, taki Fire Tiger oraz taki seledyn. O, gumy Mistral Aggressor w takim fajnym kolorze. Myślę, że może być sandaczowy killer w takim kolorze, w takim kolorze oraz w takim kolorze. Myślę, że kolory są dość fajne, gumy jak najbardziej. Również do każdego z miejsc drugiej kategorii będzie dorzucon-, dorzucona czapeczka firmy Mistral, w tym przypadku w opakowaniu. Ale widzieliście, jak ona wygląda, e, w poprze-, Ale widzieliście, jak ona wygląda w kategorii pierwszej, gdzie wam ją pokazałem rozpakowaną. Nie chcę rozpakować, chcę, żeby wszystko dotarło do nowe, do każdego z wygranych. A teraz będę się z wami żegnał. Pamiętajcie, by spełnić te zasady konkursu, o którym mówiłem, aby wziąć udział. Oraz dzięki wam za uwagę i za to, że jesteście ze mną. E, I chciałbym zaprosić nowych ludzi, którzy przybyli na ten kanał, aby wzięli udział w konkursie, bo wtedy będą też również na bieżąco z naszymi filmami. E, do naszej, można powiedzieć, takiej mini społeczności się zapiszą. No i będę leciał. Pozdrawiam was i żegnam. Cześć i na razie, Bartek.